Aquamarine Revenge jest do rozdania, więc łapka w górę, sub z dzwoneczkiem, a w komentarzu musicie napisać miasto, z którego jesteście oraz skrócony trading.
Nowy Sącz, Nowy Sącz.
Nowy Sandecja.
<laughs> Nowy Sącz. I jeszcze wam mogę powiedzieć, żeby teraz każdy zostawił suba w tym momencie. Macie adnotację tutaj, tutaj, tu, tu.
Jo.
Jo, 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 wiesz jak jest.
Wiesz jak? Wiesz jak.
Ej, ja czekam, ja jeszcze czekam. Jeszcze on machnie kosą 5 razy, raz, dwa, machaj. 4, 5, okej. I zaczynamy. Bo ja ci nic nie chcę mówić, Przemek, masz urodziny, więc pierwszy szukasz, nie? Bo to takie pierwszeństwo. <laughs> No, Przemek, zaczynaj.
Aha! Same.
Tak nie widać.
No, to ja też nie wiem, na ile ty wychodzisz, nie?
Wiesz jak.
Aha.
100... Aha, zapomniałem.
Aha. No to mam fajną kampę, dobra. Super. Macie coś normalnego?
Już wyszedłeś, Przemek?
Właśnie.
Co?
Jezus, weź rękę, bo się widać.
Kiedy ty już wyszedłeś?
Teraz wyszedłem.
Aha, to fajnie.
Nie widać.
Zarąbiście.
Rękę ci widać.
Nie widać.
Jo, wiesz jak jest, jo, wiesz jak jest.
Rękę ci widać.
Nie widać.
Ja tutaj wjazd na chatę robię dla Virtus Pro, elo.
Coś jeszcze ci widać.
Wjazd na chatę do Virtus Pro, tak jest.
Stopę.
Tak jest, Kyzu?
Jacob, uśmiechnij się.
To
Uśmiechaj się!
Uśmiechnij się.
dla was.
Dobra.
Jaką dzisiaj koszulkę masz? Z szafirami czy ze złotem?
Dzisiaj z diamentami, sorry, tak prestiżowo, tak prestiżowo.
Diamentami?
Z
A jakiś Rolex?
Prestiżowo.
Rolexami, kurde.
Rolex jest na mapie, czy nie?
Prestiżowo, a Rolex.
A łapkę zostawiliście, drodzy widzowie? <laughs>
Łapka w górę.
A...
Ej, no.
No i co?
No i co?
Ja, wiesz jak.
<laughs> No i co? Ja wiesz jak.
Jo, właśnie nie wiem jak.
Jo, ja też nie wiem jak.
Jak was znaleźć.
Cicho, bo on...
Przemek Tyraku.
Przemek ty raku. Znaczy nie, ja tylko powtarzam to, co mówią.
Co?
Skrzywe stopy.
<laughs>
Aha. Aha, dzięki.
Słyszałeś? Słyszałeś?
Tak. <laughs>
Ej, co to?
Premek.
Premek.
Yo, gang, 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 2, 1, 1, 5.
Ej, o co tu chodzi?
O co chodzi?
O co chodzi? Jezu.
To jak ktoś trzaska cały czas.
Ty jest...
Nikogo nie znajdę.
O, Glumi,
Najlepsze jest to, że...
No bo
naciśnij setup
Przemek!
dali...
i zobacz, ile ma jeszcze czasu.
No 2 minuty.
Mówisz?
Naciśnij setup i zobacz, ile ma jeszcze czasu.
Aha, nie no. <laughs> No to ten,
9992.
A, dobra.
widzimy się za parę lat, trzymajcie się.
Widzimy za 3 lata. Taki Jacob, z taką brodą, nie? Tak.
Co tam panowie?
Jebri.
Jeszcze mnie nie znalazłeś?
Właśnie Przemysław.
Wiesz jak.
Przemysław.
Tam już CS, tam czwarta odsłona, nowa wersja, my jeszcze tam cały
No.
Czwarta osłona.
czas na go nagrywamy odcinek.
Mamy CSGO.
No nie bij mnie.
U Jacoba już od 2 lat nie ma odcinka, bo cały czas ten się nagrywa.
Jezu, łapko, nie bij mnie.
O! Zajebioza.
Krali.
Co?
Machnij kosą.
Ej, dobra, z kim ja jestem?
No i...
To ty.
Co? O, stary, dobre to jest, nie?
Ja.
Ej, nie.
Tylko ja nie wiem, czy oni tego nie znają.
Ej, no widzisz...
Ej, nie otwieraj, nie otwieraj.
Kiedy drzwi się otwierają?
Jak ja bym miał to znaleźć? No zobacz.
Poczekaj chwilę, no ja sobie po prostu Ej, aha? Ej, stary pa. Tutaj tego jest kilka.
Lol.
Ej.
Jo.
<laughs> Przemek tutaj był właśnie.
Ej, spam, spam, szukaj czegoś, szukaj czegoś.
Ej, widzę was. Tutaj jesteście gdzieś.
Krali, machnij.
Teleport incoming.
Tutaj, no.
Ładnie, ładnie.
Aha, to wiem gdzie chyba.
Aha.
O, to wiem gdzie chyba.
Jo, wiesz jak jest.
Jo, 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 wiesz jak jest.
Dobra, to je.
Ale ty chyba masz jakieś owsiki, bo cały czas chodzisz.
Dajcie mi znać, kiedy kogoś zabiję, idę spać.
Dobranoc, Kraili.
<laughs>
Dobranoc.
Dobranoc.
Ej, zła noc?
Zła noc.
Zła noc.
Chłyna noc.
<laughs> Płyna noc. Karaluchy pod poduchy.
A szczypawki?
A szczypawki do zabawki.
To właśnie o co chodziło z tymi szczypawkami do zabawki, bo nigdy nie rozumiałem.
No właśnie. Nie wiem.
No, Blue mi zawsze wkładał.
Chowaj bobra, Kryli.
O fuck it.
Dawno schowany.
Obiłem za 25.
Ja.
<laughs>
A ile masz Blumi HP? Wiesz jak Kryli, nie?
Jo, wiesz jak.
Wiesz jak jest.
Ej.
Dobra, my się możemy dogadać, nie? Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Sojusz, sojusz.
Poczekaj. Jak ci mówię, że się możemy dogadać, to się możemy dogadać w lobby.
Dobra, gdzie te łaki są jeszcze?
<laughs>
Gdzie ja jestem? Zgubiłem się.
O.
Ha!
Hmm.
Gdzie oni są?
Ej, stary, zabij go, zabij go.
Nie bij mnie na razie.
Poczekaj, wyjdę se, nie? Wyjdę se, no nie bij mnie!
A kuku.
Nie bij mnie, nie bij mnie, naprawdę.
Wyjdę se, no nie, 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 no Kryliego, no.
Nie bij mnie, stary, na razie, czekaj, poczekaj.
Dobra, Bluey ma 4, idę szukać. A tutaj co jest? O! Ej, czy ktoś za mną uciekł?
Jo.
Tak.
Tak, wiesz jak jest.
Jaki rak?
O to swag, ty.
Boże. No.
Aha, tutaj jesteście, ty serio? <laughs> Ale to są nowy, kto to jest? Kolego.
Kryli Fontana.
Nie wiem, jak się nie odzywa, to pewnie ta.
To kurwa lata po tej bibliotece.
Czemu ja tutaj wejść nie mogę z powrotem?
Ej.
Nie!
A
Pi.
Nie!
kuku! A kuku!
Nie, no przez ciebie!
No.
Kto to tu wbiegł, no?
<laughs>
Lol.
Boże! Kyzu! Musiałeś tu Kto tu
Co?
Ej,
To nie
wleciał do mnie?
halo.
ja, Blumi chyba.
To Blumi, Boże, ty rakcie!
O ty kurde!
Jaki to swag, nie!
A jak ty to zrobiłeś? No nie, nie żyjesz, stary, ale teraz to cię...
O to swag! Ja się w tym schowałem!
O kurde, dobra.
Nie, bocaj, nie!
Ej, ale stary? Fajnie, że mi Przemka sprzedałeś.
Nie ma za co.
Bocaj.
<laughs> Bocaj. Zmieniamy nick na YouTubie na Bocaj. Dobra.
Uwaga, to się bocaj, serio. A coś swag, nie! Jezu, serio? Nie!
<laughs>
Proszę, nie!
Ej, ale wy coś mnie tu trolujecie, jeszcze nie wiem co, ale tak trochę się czuję trollowany.
No trochę. Byłeś pewien, dam ci taki ta podpowiedź, nie? Byłeś milimetr od Kyza.
Ej no, jak to? Czuję się teraz troll... Ej, gdzie ty tutaj wszedłeś, Blumi?
Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię.
No w tym twoim pokoiku, z którego mi uciekłeś.
Jo, jo, Kyzu, wiesz jak jest.
A wiesz, gdzie ja byłem?
No właśnie, w tym pokoiku.
W krzakach byłem.
W tym krzaku?
No.
Aha.
Krzaku?
No, na pewno.
Tylko...
Dzisiaj. Tutaj jeszcze była ta kampa, a ta jest słaba.
Dobra, daj mu podpowiedź chociaż.
Za chwilę mu powiem, jak będzie minuta.
Jak, a wiesz co, ale... Jak to usłyszysz, gdzie on był?
O!
O lol.
Jakie zajebiste ty! Ja już wygrałem kolejną gierkę. Aha.
Idę z tobą tam.
Idę z tą, ta, chyba chcesz, frajer, ty się ze mnie śmiałeś. Teraz to chcesz iść ze mną, dobra.
Ja się śmiałem?
Ta, no.
Kyzu jest tak, idź prosto.
<laughs> Dobra, dobra.
Prosto idź.
Nie.
No, i gdzie teraz?
Nie, Blumi, nie, jak to powiesz, to będziesz...
Ej, co zrobiłeś? Ej, kliknij ze screen jeszcze raz.
No. Oszukujesz mnie.
No nie, to była chamska reklama.
Aha, <laughs> okej. Aha! Ja pierdzielę, co za... Ej, ale ja tutaj byłem przecież.
Byłeś, no, <laughs> wszedłem
Byłeś, jeśli nie widziałeś go.
A było,
i nie
Aha!
było, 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 było.
zobaczyłem. Zgiń! Ej, co jest?
Ile on ma HP?
Nie wiem.
Aha!
Ej, zabij go!
Ej, on ma 1000 HP!
<laughs> Gramy! Losowy cheat!
Losowy cheat. Negewa trzeba wziąć.
Kurde, dzisiaj!
<laughs>
Ej, ile mu zostało jeszcze?
Ej, jak to dokładnie zrobiłeś?
Nie wiem, to samo tak.
Ej, dobra, Kraj, bo ty szybciej umrzesz.
Dobra, przynajmniej trochę czasu straci.
Co wy tam robicie?
Ale oni się tam miziają razem, lubią to.
Ej, dobra, Kaj, zgiń! <laughs> Dobra, kurwa, zamykam się.
Jeszcze.
Elo!
Oj, Kyzu, Kyzu, ale ty jesteś słaby.
No nie, Kezu, idź tutaj, nie?
O lol.
Lol. Lol.
O lol.
O, lol. Gdzie ty jesteś?
Ilu?
Lol. Jak tam wlazłeś?
LOL, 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 LOL,
Nie wiem. Gdzie ja jestem w ogóle?
Ej, ej, lol, ale dobra kryjówka, lol.
LOL, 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 Kyzu, LOL, LOL, Kyzu.
O lol, aha, o lol.
No nie tędy, tutaj tędy, no.
Jak się wchodzi?
Idź lewo.
<clears throat>
Tu! Tu w ogóle nie byłem.
Prosto.
Nie, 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 nie,
No nie, nie tego co trzeba zrobiłeś.
Aha!
nie, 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 no. Dobra, elo.
Idź tutaj prosto, no. Na siłownię i on jest.
Jezu, ja nie chciałem tu iść!
Nie!
Dobra.
Wygrałem.
Jezu, bo ja myślałem, że to przenosi gdzie indziej.
Co żeś zrobił?
Aha! Ale ze mnie jest rak.
Wygrałem, ty.
Dobra, Kyzu, ja idę za tobą, bo ty miałeś jakąś kryjówkę. Aha!
Już.
Ej, czyja to jest kryjówka?
<laughs>
Moja.
Kiza. To tam nie idź, nie idź.
Aha.
Aha, dobra, nieważne.
Aha.
Moja jest.
Ej, o.
No dobra. 3, 2, 1.
Ty jesteś oszust. O nie, to ty przenosi. Ej, nie idźcie.
Ja już teraz tego drugi raz tego błędu nie popełnię, nie? Ja już wiedziałem, że to tutaj przenosi.
Jo, wiesz jak jest. Aha. Kto tam polazł?
Dam. <laughs> Ups. Sorry. To jest teleport. Nie, bo ta gra jest beznadziejna, to i wszędzie się klika i cię... Głupia jest ta gra.
Serio, ty jesteś tam, gdzie... Posaj?
<laughs> Ale go sprzedał chamsko.
Szyfrem go sprzedałem.
Nie, myślę, że Kraili załapał szyfr. <laughs> Ciężko nie załapać.
Nie znam waszego szyfru.
Szyfr okoń.
O nie, nie.
Problem w tym, że on nie wie, jak się to otwiera chyba.
Aha.
Kurwa,
<laughs>
Co?
Nie.
LOL.
Dobra, dzięki wielkie za oglądanie odcinka.
To dobre było.
Pamiętajcie, 6666 łapeczek w górę. Kolejny hide and seek oraz udostępniam wam mapę.
Jo, jo.
Wbijajcie do ekipy konkurs na kałacha i trzymajcie się.
Jo.
Joho!
Jo, cześć.
Pozdrawiam Blumiego, siemano.
Dobranoc.
Pozdrawiam Kyza.
Kto to Blumi?
<laughs>